Siemano, ja jestem Gosia, a to pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w HappyWars. To będą bardzo krótkie filmiki na razie. Potem postaram się wrzucać dłuższe. I zaczynaj, więc zaczynajmy. Jakby ktoś nie wiedział, co to HappyWars, więc powinien się zaraz dowiedzieć. Za 8 minut bonus time. Multiplayer chyba dziś sobie zagramy. Quick match. Start game. I czekamy, aż gracze przyjdą. Aż się rozpocznie runda, to ja zapauzuję. Wracamy po pauzie. Jak widać, już się zaczęła gra prawie. Więc, no i się zaczęła. No nie, no naprawdę. Mag. No. I tak. W tej grze polega, żeby przejmować bazy, można tak powiedzieć. Idziemy za tą grupką. Grupką, grupką. Trzeba przejąć to coś. Myślę, że z tego będzie seria, jak dobrze pójdzie. Ale tego nie jestem pewna. Jeszcze jeden. Jest ktoś obok? O, nie ma. Trudno. A tam już to trzeba do nich biec. Bardziej powiem, o co chodzi w tej grze, ale tak głębiej trochę. W tej grze polega to tak. Wychodzimy sobie o z tamtego zameczku, tam, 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 a tam wyżej. I musimy przejąć drużyny przeciwnej zamek. Ja jestem tym ludkiem z mlekiem na głowie. Tu muszę trochę kontrolować czas, bo mam ograniczony czas, tak można powiedzieć. Ojej. Tak, i wypieprzamy. No to naprawdę. LOL. Szybciej, pomóżcie mi. Aż mi się odnowi życie. Prawie, dobra, można iść. To zielone u góry prawym i lewym górnym rogu to jest życie. To zielone, to niebieskie to jakby tam, żeby można było umiejętności jakieś.
Nie wiem, czy to mi się wydaje. Oj, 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 oj. Wolno. Czemu każdy tutaj siedzi? No, każdy tutaj siedzi, a tutaj teraz się spełni. I idziemy od nowa. Jeszcze raz. Jaka rzeź. Jaka rzeź. Jaka rzeź. Niektórzy mówią, że mam głos jak Bunny Pół. Ale to za niektórzy. Powoli będziemy kończyć. To co? Może wezmę, zrobię pauzę, jak tam się przedrzemy przez to zgrupowisko, jak tam widać. Malutką pauzę, dobra. To pauza. Pauza. Wracam już po pauzie. No trochę się dzieje, trochę teraz do nas bardziej przyszli. O, już są blisko. Trzeba już iść na wartę. Pomogę ci. O, E, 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 E. O, jak widać, oni tam są, tam, tam, tam. Tam kolejny idzie. I trzeba czekać. Co? Nie jestem taka. Nie chcę. Może teraz w tym zabijemy. No, nie jestem pewna. Dobra, jak teraz mnie zabiją, to kończę odcinek. Zabiją mnie. Dobra, dam się już zabić. Oj, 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 uciekam, uciekam. Może się uda, może się uda. Jest jedyna we mnie nadzieja. We mnie jest jedyna nadzieja. Jedyny wolny.
Oj, dobra, trudno. Dobra, to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w HappyWars. HappyWars, sorry. Więc trzymajcie się. Aha, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Dać łapki w górę, bo to motywuje. I trzymajcie się i cześć!